Strony Wojtas, to jest 39. odcinek Space 20. Dzisiaj lecimy klasycznie z drafcikiem. Zanim to klasycznie paczka powitalna i paczka specjalna. Zacznijmy od paczki powitalnej, a w tej paczce mamy Nacho Monreala, no dobra. To lecimy otwierać paczkę specjalną. Ok, lecimy i co my tam mamy w tej paczce? I forma jak zawsze dramat. Dramat. Mnie te informy irytują, to jest po prostu niemożliwe. Dobra, lecimy drafcik i <clears throat> formacja 4-5-1, no dobra. I kapitanem jest zaś De Bruyne Toty. <laughs> Nie wiem czemu mam wrażenie, że zawsze ten Toty wypada jako kapitan. Może nie zawsze, ale bardzo często. A drugim kapitanem będzie Messi Shapeshifter. No nie kapitan, tylko zawodnikiem oczywiście, Messi Shapeshifter. Kolejny Bobby Firmino, no dobra. Na razie mocno zaczęliśmy. Teraz bierzemy Sonika, a na PP, PP. Jak się to fajnie zgrywa, PP, PP. Na SP, De Jong Toty, ajajaj, szkoda, że mogę go wziąć. Wezmę Kovacicia. Na Robertson albo Jan Vertonghen. Może być Jan Vertonghen, a tutaj niestety mamy Silverka. I kolejny to Eder Militao i weźmiemy chyba Edera Militao. Na PO weźmiemy Kyla Walkera albo może być Azpilicueta, bo jeden overall więcej, może być mniejszy. Bierzemy tutaj Martineza i kolejny lekarz będzie Alisson, w porządku, może być. Zgrywa się z tą dwójką obrońców. Kyle Walker, dobra, w porządku, tylko dlaczego tracę zgranie, nie wiem. Kolejny wybór to Van Dijk, okej, Van Dijk Inform, spoko. Jak najbardziej git. W pomocy dramat. McTominay, który zmienił Messi, jest to zgrania, ciekawe. Ciekawe rozwiązanie, ale my wolimy lepszego. No jest lepszy Alexander Arnold albo Riyad Mahrez. Dobra. Kolejny to Ronaldo zwykły albo Aguero pot. Nie, weźmiemy sobie Ronaldo zwykłego. Messi, Ronaldo na ławce, ciekawe rozwiązanie. Kolejny wybór to Van Buke, bo tak się go chyba czyta. Dobra, kolejna karta to Davinson Sanchez i zmienimy sobie go za Azpilicuetę.
I cztery ostatnie wybory. Pierwszym z nich jest Aguero. Nie, weźmy sobie Alsomę. Bo czemu nie? Ma najwyższy overall. A zmiennikiem będzie, myślę, dobrym. Kolejny wybór to Eriksen. Wiecie co? Weźmy jednak parę pod overall. No bo i tak ten Eriksen się nie przyda. No więc i lecimy na dwa ostatnie wybory. Pierwszym z nich jest Karim Benzema. Dobra, weźmiemy sobie Karima Benzemę, który nie pomógł wczoraj Realowi w awansie do ćwierćfinału. W ogóle to jest ciekawostka, że trzech mistrzów że w 1/8 Ligi Mistrzów wypadli mistrzowie Anglii, Włoch i Hiszpanii. To jest ciekawostka, że odpadli i że już tylko są mistrzowie Francji i Niemiec. Bardzo ciekawe. Bo Liverpool, jak wiemy, odpadł z Atletico i Juve wczoraj w ogóle sensacyjnie przegrało z Lyonem, mimo że Ronaldo grał świetnie. No i właśnie Real przegrał z City. No ale w ogóle Real już dwukrotnie z rzędu odpadł w 1/8. Co też potwierdza, że w Realu nie jest za ciekawie, mimo że zdobyli mistrzostwo tego Hiszpanii. No trudno, co zrobić. Lecimy. Meczyk z Club Brugge i Firmino, Mahrez, De Bruyne. Pięknie, bardzo dobre otwarcie, 3-0. Lecimy do ćwierćfinału, w ćwierćfinale mierzymy się z Liverpoolem. Może być ciężko i Keita strzela bramkę. Ale Mahrez szybko, Firmino. No i pięknie na jednego. Wygrywamy z The Reds. Kolejny meczyk z Napoli, które dzisiaj gra z Barceloną w Lidze Mistrzów. Zobaczymy, jak się spisze. Na tymczasem 2-0. Ja tam sam jednak na to, że Napoli wyjdzie. Aczkolwiek faworytem jest Barca, no ale widzimy, co się dzieje z Barcą i moim zdaniem tutaj jednak faworytem jest Napoli, a nie trafiamy na Pacybits All Stars i chyba nie mamy z nimi żadnych szans, chociaż walczymy jak równy z równym. Ale no właśnie, Dybala niszczy nam te wszystkie nadzieje i przegrywamy w finale. No trudno się mówi, ale mamy mnóstwo paczek, więc może w paczkach jakoś się odkujemy.
Okej, no i otwieramy paczki specjalne. O, za coinsy. Paczka taka. I w tej paczce mam ikonę! Tak jest! Ikona! Wreszcie ikona. Kto to będzie? Włochy? Boże Maldini? Nie, Vieri. Ajajaj. No to nie jest zbyt dobra ikona, no ale ikona jest. Spoko. Spoko. Kolejna paczka i kolejna ikona! Co jest? Dwie ikony, dwie ikony, dwie ikony pod rząd. Jak to jest możliwe? Hiszpania. Esio? Puyol? Nie. Hierro, okej. W ogóle głos mi się połamał. Masakra, wszystko mi się połamało. Co jest grane? Dwie ikony pod rząd. Jak to jest możliwe? Jeszcze Jordi Alba do tego. Coś pięknego. Coś pięknego, no naprawdę. Pack opening udany, zdecydowanie udany. A może trzecia ikona pod rząd, to by było już szaleństwo. Czekajcie, bo niestety inform. Nie ikona! Co? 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 Co to jest? <laughs> Co to jest? Co to jest? Co tu się stanęło? Przecież to jest inform. Co jest? <laughs> Ej, widzieliście to? Co jest grane? What? Jeśli... No to jakiś bug musiał być. No nie wierzę, że... What? Ale co to było? Co to było? No to na pewno bug. No, aplikacja mi się zbugowała. Aplikacja mi się zbugowała, bo mi się wyświetlił dziwny Borja Valero, który był tak naprawdę informem, ale dziwi mnie to, dlaczego pojawił się w tej ikonie. Nie wiem czemu. Nie, to miałem paczkę otworzyć, no trudno. Trudno, niech będzie tak. No i dzisiaj pack opening jak najbardziej udany. Trafiłem bardzo solidny walkout i dwie ikony. Przegraliśmy drafta, ale dostaliśmy całkiem niezłe nagrody, które się opłaciły, więc trzymajcie się ciepło, na razie i cześć.